Poranny gość Radia Zachód.
Marcin Sasim, dzień dobry. W studiu prezydent Gorzowa Jacek Wójcicki. Witam, panie prezydencie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie prezydencie, jeszcze raz proszę przyjąć gratulacje z okazji narodzin córki Judytki.
Dziękuję bardzo.
Jak zmienił się świat Jacka Wójcickiego?
Mocno. Sen mam w odcinkach. No ale oczywiście, że jak każdy rodzic szaleje za córką, więc to są bardzo przyjemne chwile, bardzo radosne. Wspólnie z żoną przeżywamy to wyjątkowo. No ale mówię, to, to jest, każdy rodzic to przeżywa i dla każdego jego dziecko będzie najbardziej wyjątkowe, najwspanialsze. A czas na pewno będzie ciekawy. No już ro, zaczęły się właśnie te sny w odcinkach, a przygoda na całe życie.
A czy tata Jacek Wójcicki potrafi wszystko przy córce? Przewijać na przykład?
Tak, tak, tak. Dzielimy się z żoną.
Nie, nie boi się pan tego?
Nie, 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 absolutnie. No, jaka radość jest z porannej kupy. <laughs> Przecież to są takie normalne rzeczy.
Każdy rodzic to wie.
<laughs> Oczywiście, więc, e, więc jak najbardziej. No, też staram się pomóc żonie, bo e, to jest ten, szczególnie ten pierwszy okres jest bardzo e, trudny, więc jak najbardziej przewijamy kąpie. Nie ma problemu.
Z kim Polska zagra w finale Mistrzostw Świata?
O, fin... <laughs> Panie redaktorze, e, e, tak, ja jestem optymistą. To pan redaktor na pewno o tym dobrze wie.
Trafiłem.
Tak, trafił pan. Ja wierzę, że no nie wiem, no ale wygramy. Oczywiście, że wygramy Mistrzostwa Świata.
Oby, oby wyszli z grupy.
Na pewno wygramy. Jestem pełen optymizmu. Ostatnio nawet za ten optymizm swój zebrałem za Łukasińskiego i Zawadzkiej, bo też...
No tak, bo jest średnicówka zamknięta, są korki, pan mówił, że koniec listopada, a teraz okazuje się, że, że nie.
Tak, koniec listopada. No jeszcze nie, jeszcze nie. I tu faktycznie ja nadal jestem optymistą i będę optymistą i wierzę w zapewnienia wykonawcy, że jednak będzie to połowa grudnia i że taki prezent na święta nam wykonawca sprawi. Oczywiście, że no faktycznie no, nikt nie będzie układał asfaltu, jak śnieg spadł i parę dni było takich, które wykluczyło te roboty, no ale za ten optymizm trochę obrywam.
No ale mieszkańcy, kierowcy, którzy jeżdżą przez Gorzów, usłyszeli, że połowa grudnia. Zobaczymy. Będziemy pilnowali tego terminu. Dzisiaj po dziesiątej konferencja w sprawie przyszłości, jak przeczytałem, Filharmonii Gorzowskiej wspólnie z europoseł Elżbietą Rafalską i Elżbietą Płonką. Co to znaczy przyszłość Filharmonii Gorzowskiej? O co chodzi?
Dzisiaj będziemy mówić tak naprawdę o, o rozmowach, które trwają między nami za pośrednictwem europoseł Rafalskiej i pani poseł Płonki, bo obie panie bardzo mocno się w to włączyły, na temat współfinansowania Filharmonii Gorzowskiej przez Ministerstwo Kultury.
Panie poseł pomogły nam w zdobyciu dobrych relacji, przedstawieniu naszej filharmonii ministrowi i premierowi Glińskiemu. No i dzisiaj też o tym opowiemy, jak te prace wyglądały i jak, o jakim finale możemy mówić.
Jest szansa na to, że ministerstwo choć w części przejmie budżet?
Tak, jest na to szansa, stąd dzisiejsza konferencja, o tym więcej powiemy po dziesiątej. Z ogromną nadzieją patrzymy na tą współpracę, dlatego że mamy naprawdę świetną filharmonię, wspaniały zespół, wspaniałych muzyków. To też dostrzegł pan premier Gliński. W związku z tym jest ogromna nadzieja na dobrą współpracę.
A czy w jakiś sposób ewentualne owoce tej współpracy w Warszawie, no nie wiem, sprawią, że, że Urząd Marszałkowski na przykład, który zarządza swoją filharmonią w Zielonej Górze, ale który, no, apelowaliście o to, nie było zgody, żeby choć w części też przejął budżet Filharmonii Gorzowskiej. Będzie jakaś zmiana? Będzie coś, pan myśli?
Jak zaczęliśmy od optymizmu mojego, to ja cały czas jestem optymizmem, optymistą i oczywiście e, myślę, że to będzie kolejny pretekst do tego, żeby jednak Urząd Marszałkowski tak zapytać, żeby Urząd Marszałkowski, Zarząd Województwa przekonał się do tego, że w regionie są jednak dwie stolice, dwie filharmonie i że tą gorzowską również warto współfinansować.
Zapytać. Mhm. Tylko pan słyszał tą odpowiedź, że no, nikt nie konsultował z Urzędem Marszałkowskim budowy Filharmonii Gorzowskiej, więc dlaczego urząd miałby przejąć finansowanie?
Myślę, że nikt nie konsultował z Urzędem Marszałkowskim budowy Filharmonii Zielonogórskiej, bo ona powstała kilkadziesiąt lat temu, więc tu też nie ma e, jakichś przeszkód do tego, żeby no wystarczy dobra wola, a wierzę, że taka jest.
Czy sprawa Z I T ów, czyli pieniędzy na zintegrowane inwestycje terytorialne, już jest zakończona? Urząd Marszałkowski powiedział sto osiemdziesiąt cztery z, z hakiem euro na mieszkańca dla wszystkich, czyli dla miejskich obszarów funkcjonalnych i partnerstw, czyli porówno. Wy jako M O W Gorzowski, także bardzo mocno prezydent Zielonej Góry jako M O W Zielonogórski domagacie się więcej.
Mhm.
Czy ta sprawa już została zakończona, bo coś cicho o tych Z I T-ach?
Z punktu widzenia formalnego wydaje się w pewnej kwestii, że tak, bo poszły dokumenty do Komisji Europejskiej. Natomiast właśnie, też tak uważamy, że zawsze można zmienić.
A to zawsze można zmienić. To, to...
Dla nas najważniejsza, poza kwotą, która jest dzisiaj największą kością niezgody, to są kwestie uczestnictwa w komitecie monitorującym, żebyśmy my jako przedstawiciele Z I T ów byli w tym komitecie, żebyśmy mieli swój udział i głos i takie zapewnienia już z zarządu województwa mamy. Kolejna sprawa w tych negocjacjach dla nas jakby szalenie ważna z punktu widzenia miasta.
Udział w konkursach poza Z I T-ami.
Dokładnie. Chcemy, żeby nasze województwo dało możliwość Z I T-om uczestnictwa w innych konkursach, bo i taka zgoda jest.
I taka zgoda jest.
To też jest bardzo ważne, dlatego że w poprzedniej perspektywie mieliśmy taką sytuację, że mieliśmy projekt gorzowski Szkolnictwa Zawodowego, Centrum Edukacji Zawodowej. Projekt bliźniaczy tylko z konkursu w tym projekcie wystartowała Zielona Góra i zrobiła projekt dla całego województwa, z tym, że musiała wykluczyć Gorzów, bo Gorzów miał już swój projekt. I Zielona Góra chciała tego, żebyśmy też byli tym partnerem, bo jeżeli obejmuje się sto procent województwa, to sto procent, a nie wyłącza się jedno miasto, no ale zasady były inne i nie można było faktycznie, my nie mogliśmy w tym projekcie edukacyjnym brać udziału.
Mhm. Teraz będzie lepiej.
Teraz będzie lepiej. No i kwestia pieniędzy, choć dzisiaj zarząd województwa stoi mocno na stanowisku, że te sto osiemdziesiąt pięć euro i basta, ale wierzę, że nawet jeżeli tak będzie, jeżeli, jeżeli nie będzie tutaj zgody na większą kwotę, to jednak te pieniądze do regionów trafią, że one nie będą szły wyłącznie na inwestycje realizowane przez zarząd województwa, tylko trafią do nas, do naszych gmin i miast.
Mhm. No, bo to, bo to tak naprawdę była kość niezgody w pana, w, z, pan, z pana strony, bo mamy prezydenta Zielonej Góry, który dzisiaj też słyszymy, że chce wystąpić na sesji sejmiku i powiedzieć o tym, o co mu chodzi, jemu chodzi w, w, w sprawie Z I T-u, bo nie wiem, czy pan słyszał, przerwana konferencja w zarządu województwa, tam było, tam było dość gorąco.
Tak, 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 tak.
Zobaczymy, co będzie dzisiaj na sesji, ale rozumiem, że wy chcecie w ten sposób podzielić pieniądze, żeby to trafiło do samorządów, a nie tylko decydował o tym zarząd województwa.
Przede wszystkim zależy nam na tym, żeby pieniądze jak najniżej do regionu trafiały, do naszych miejscowości, do małych gmin.
Mhm.
My też w ogromnej mierze, i to jest dla nas bardzo ważne, jako liderzy tych miejskich obszarów funkcjonalnych walczymy o naszych partnerów gminy wiejskie, które w miejskich obszarach funkcjonalnych są naszymi partnerami, dlatego że jeżeli mamy dzisiaj rozpatrywać rozwój województwa, on się oczywiście musi, musi następować równomiernie, więc nie tylko te ośrodki duże jak Gorzów i Zielona Góra, ale my jesteśmy od tego, żeby wspierać. W przypadku poprzedniej perspektywy, no my byliśmy tym liderem, który pomagał wydatkować środki, który dawał możliwość elastycznego wydatkowania środków gminom należącym do M O F u, dlatego że były obszary, w których gminy nie mogły skorzystać z pieniędzy. Bo na przykład, no nie wiem, w nowej perspektywie mówi się, że na obszarach wiejskich będzie rewitalizacja parków. A proszę mi pokazać, pewnie kilka gmin jest na terenie naszego województwa, w których są parki w gminach wiejskich. W miastach już są te parki, więc my mogliśmy te pieniądze na przykład wykorzystywać w mieście na realizację parków, a na rewitalizację przekazywaliśmy większą pulę do, na tereny wiejskie. W związku z tym
No, nowa perspektywa to jest na przykład też transport publiczny. No, są gminy, w których no, nie ma transportu publicznego.
tak. Nie ma tego transportu. My dzisiaj próbujemy jak najbardziej skupić i zorganizować ten transport, ale faktycznie musi być ten silny lider, który będzie prowadził takie zadanie.
Czy mocno ta, te sto osiemdziesiąt pięć euro weryfikuje wasze plany, jeśli chodzi o M O F?
Nie, to nie, to nie jest tak, że, że to nam przewraca jakby rzeczywistość. Natomiast oczywiście apetyty były dużo większe. W poprzedniej perspektywie ponad trzysta euro. To nawet nie to, że jakoś to weryfikuję. Trochę, trochę jesteśmy zawiedzeni tym. Właśnie dlatego, że w większości województw w Polsce w poprzedniej perspektywie były to mniejsze kwoty i one dzisiaj pozostały na tym samym poziomie. A u nas ta kwota po prostu zmalała, a to zawsze człowiek jest niezadowolony, kiedy coś mu się zabiera.
Jeśli chodzi o budżet Gorzowa, myśli pan, że będą jakieś problemy z przegłosowaniem, bo jest projekt, komisje nad tym pracują.
No zawsze, panie redaktorze, budżet to jest zawsze ogromne wyzwanie i to, że mm, finalnie w, na grudniowej sesji udaje się budżet przyjąć w zależności większą bądź mniejszą, ale jednak większością głosów, to jest efekt tygodni prac, dyskusji z radnymi.
Budżet trudny.
I tu muszę bardzo im podziękować, bo są szalenie aktywni. Podziękować czasami chciałbym, żeby byli trochę mniej aktywni, bo tych głosów, tych e, wniosków i tych dyskusji jest bardzo dużo. E, radni naprawdę interesują się sprawami miasta. No i przede wszystkim kluczowym dokumentem, który będzie mm, mówił o przyszłości naszego e, miasta w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Finał, mam nadzieję, że będzie szczęśliwy, że budżet zostanie przyjęty. Będzie to trudny budżet, dlatego też, że mamy jakby konsekwencje i kowida, i kryzysu gospodarczego, przede wszystkim kryzysu energetycznego. To wszystko powoduje, że te dochody bieżące i wydatki bieżące są dla nas pewnym kłopotem.
Na koniec chciałem zapytać o tę politykę taką samorządową, bo pojawiła się nowa siła w Radzie Miasta. Marta Bejnar-Bejnarowicz związała się z Polską dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni. Krzysztof Kochanowski z klubu Kocham Gorzów także.
Mhm.
Już widać te ruchy przedwyborcze są. Pan też myśli o wyborach, też o swojej liście. Już rozmawiacie?
Oj, do wyborów samorządowych jeszcze, jeszcze sporo czasu.
No, dwa tysiące dwudziesty czwarty, no to wiadomo, ale
Tak, natomiast myślę, że to są już przygotowania do wyborów parlamentarnych, bo faktycznie to już, to już wybory parlamentarne czuć.
też, też.
Okej, szanujemy, akceptujemy. Dla nas kolejny dobrze jakby określony gracz, nowy, nowi radni, znaczy dotychczasowi radni, ale w nowej szacie. Myślę, że to nie jest też dla nas duże zaskoczenie, dlatego że zarówno pani Marta Bejnarowicz, jak i pani poseł Hanna Gill-Piątek wywodzą się z ruchów miejskich i ta ich polityka wydaje się dosyć spójna.
Nie jest. Dziękuję za rozmowę. Prezydent Gorzowa Jacek Wójcicki. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod dwadzieścia cztery kropka p l.